Zdzisław Baszak urodził się 8 lipca 1920 roku w Woli Gręboszowskiej, obecnie województwo małopolskie, w rodzinie Jana i Stefanii z domu Tarka. Był synem policjanta. Edukację rozpoczął w szkole powszechnej i później w prywatnym gimnazjum koedukacyjnym imieniem Tadeusza Kościuszki w Dąbrowie Tarnowskiej. Od 1935 roku dalszą naukę kontynuował w drugim gimnazjum imieniem hetmana Jana Tarnowskiego w Tarnowie. Już wówczas dał się poznać jako sprawny organizator, angażując się w życie szkoły i ostatecznie zostając jej wójtem, czyli przewodniczącym. Maturę zdał w czerwcu 1938 roku i zaraz po niej postanowił odbyć obowiązkową służbę wojskową, chcąc później bez przeszkód rozpocząć studia prawnicze. Jako ochotnik wybrał dywizyjny kurs podchorążych piechoty w Krakowie. Marzenia o studiach prawniczych przerwała wojna. Przydzielono go do 2. Batalionu 16. Pułku Piechoty w Tarnowie, będącego częścią 6. Dywizji Piechoty. Powierzono mu dowództwo plutonu CKM. Z tym plutonem przemierzył cały szlak bojowy od 2 września i bitwy pod Pszczyną do chwili kapitulacji 20 września w Nowym Siole. Starcie z niemiecką 5. Dywizją Pancerną pod Ćwiklicami okazało się tragiczne. Jego pluton w sile około 30 ludzi został rozbity przez niemieckie czołgi. Przeżył jedynie on oraz jeden jego żołnierz. Miał szczęście, gdyż Niemcy dobijali wszystkich rannych. Pod Pszczyną zginęło 217 ludzi. Wspominając ten czas po 80 latach powiedział: niech młodzi wiedzą, że to co mamy nie było za darmo. Myśmy za to zapłacili. Drogo, cholernie drogo. Koniec cytatu. 20 września w zamieszaniu po kapitulacji oddziału udało mu się uciec i wrócił do domu. Już miesiąc później, w październiku 1939 roku, trafił w szeregi służby Zwycięstwu Polsce. Od listopada do marca 40 pełnił obowiązki komendanta obwodu Dąbrowa Tarnowska Związku Walki Zbrojnej AK Drewniaki. W październiku 40 roku został aresztowany przez gestapo, jednak szczęście znowu mu sprzyjało. Siedząc w samochodzie zorientował się, że ma poluzowane kajdanki. Postanowił uciec i znów się udało. Zmienił nazwisko i jako Zdzisław Barański pracował przy budowie wałów rzecznych, nie porzucając jednak działalności w ruchu oporu. Oficjalnie do konspiracji wrócił w połowie 1943 roku. Powierzono mu organizację pracy dywersyjnej w regionie. Jedną z najbardziej spektakularnych akcji, w której Zdzisław Baszak, pseudonim Pirat, wziął udział, była operacja Trzeci Most w Wałrudzie w lipcu 1944 roku. Jej celem było przechwycenie i przekazanie aliantom zachodnim fragmentów niemieckich rakiet V2. Pirat podczas niej pełnił obowiązki zastępcy dowódcy osłony lądowiska Motyl, czyli miejsca, na które miał przylecieć i z którego miał wystartować do Anglii samolot zabierający z kraju elementy V2 oraz kilka osób przerzucanych na zachód. Anglicy, poznając dokładną budowę tej rakiety, mogli skutecznie się przed nią bronić. Zadanie nie było łatwe. Ulewne deszcze sprawiły, że lądowisko stało się grząskie. Kilometr dalej stacjonował 100-osobowy oddział niemieckich lotników. Komenda Główna Armii Krajowej jednak zdecydowała, że akcja musi się odbyć bez względu na trudności. Wszystko przebiegało zgodnie z planem do momentu startu. Transportowa Dakota nie mogła ruszyć z miejsca. Piloci byli już zdecydowani na zniszczenie samolotu, jednak w ostatniej chwili w ciemnościach to właśnie pirat zauważył, że koła maszyny utknęły w grząskim gruncie. Udało się podłożyć pod nie deski i wypchnąć samolot, który szczęśliwie wystartował do Brindisi. Po wkroczeniu wojsk sowieckich Baszak podjął wymarzone studia na Akademii Handlowej w Krakowie. Nadal jednak podtrzymywał kontakty z ruchem oporu. 23 czerwca 1943 roku zorganizował akcję eksploracyjną na Urząd Skarbowy w Brzesku. Zdobyte ponad 2 300 000 złotych przekazał rodzącej się legalnej opozycji. Niestety, w lutym 1948 roku został aresztowany, a 16 grudnia 1949 skazany na 6 lat więzienia. Na podstawie amnestii z 1947 roku wyrok skrócono. Na wolność wyszedł w 1952 roku na święta Bożego Narodzenia. Nie był to jednak koniec prześladowań. Przez lata nie mógł znaleźć stałego zatrudnienia. Dopiero w 1967 roku rozpoczął pracę w Ministerstwie Rolnictwa, a w 1992 już jako kombatant przeszedł na wcześniejszą emeryturę. Po 1989 roku był wieloletnim prezesem Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Tarnów, organizatorem i fundatorem zbiorów Izby Pamięci. Poza tym aktywnie angażował się także w działalność edukacyjną i popularyzatorską. W 2007 roku został awansowany do stopnia pułkownika, a w 2021 generała brygady. Z jego inicjatywy powstało w Dąbrowie Tarnowskiej Muzeum Armii Krajowej. 4 lata później przeniesiono je do Tarnowa. Zdzisławowi Baszakowi nadano tytuł weterana walk o niepodległość Rzeczpospolitej Polskiej, Złotą Odznakę Zasługi Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej i medal Pro Bono Poloniae. Generał Baszak zmarł 28 listopada 2024 roku w Tarnowie.